Tam słówkami ciągnący dym, wyżby panie, zelone mgły. Tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. To tutaj zechcesz rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić. Lecz święte prawo ma bez dwóch zdań. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadziei uczą ci, co na wzór umieli rzucić do życia los. Za ojców groby, za trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Pochmury wzgórzu do białych dni, gdy cierpi panie, na dni.
Nie masz okularów?
Dopomóż Boże i wytrwaj dalej. Jest takie miejsce, taki kraj.
Szanowni Państwo, w imieniu organizatorów Stowarzyszenia Forum Inicjatyw Społecznych ze Zręcina i Gminnego Ośrodka Kultury przypadł mi ten zaszczyt i honor wystąpienia na dzisiejszym spotkaniu i dotknięcia słowem prawie 8 wieków miejscowości, której ktoś kiedyś przezwał Zręcinem. Nie da się w paru zdaniach przewertować pamiętnika zacnego Starego Zręcina. Nie można też zanurzać się w datach i tekstach źródłowych. Trzeba pominąć wiele rozdziałów, równie ważnych i równie ciekawych jak każdy spędzony tutaj dzień, bo czasu na to zbyt mało. Co można powiedzieć w chwili takiej jak ta? Jakich słów użyć, na których wersetach zatrzymać wzrok, które zdjęcia opisać mam Wam, szanowni goście, by uszanować Waszą tutaj dziś obecność, darując każdemu grudkę wiedzy o ziemi, którą ktoś kiedyś przezwał Zręcinem.
Nadchodziły czasy tak zwanego wyzwolenia, a zarazem zniewolenia. Nadchodziły czasy PRL-u. Jaka była historia tego okresu? Niech posłuży nam przykład dla mnie największego zręcińskiego bohatera okresu wojny i PRL-u, a jest nim major Adam Trybus, pochodzący z ulicy Szkolnej. To jeden z najwspanialszych życiorysów tego okresu wśród Zręcinian.
To dla ciebie, panie majorze, jest dzisiejsze spotkanie. Ten znicz zręciński, znicz pamięci zapalony w twej rodzinnej miejscowości. Tytułem wprowadzenia do wykładu profesora Leszka Trybusa o swoim ojcu chcę poprosić was, drodzy słuchacze, byście próbowali zrozumieć wielkość tej postaci, jej tragizm poprzez aspekt zwykłego człowieka i jego rodziny, której zadawano ból, która cierpiała, którą gnębiono, którą upokarzano. Ktoś dzisiaj może powiedzieć, i po co mu to było? 2 lata po upragnionych studiach iść na wojnę, opuszczać kraj i tam zaciągnąć się do polskich sił zbrojnych na zachodzie, jako cichociemny żołnierz Armii Krajowej, wrócić na okupowane tereny Polski i walczyć z niemieckim okupantem. Po co? Po tak zwanym wyzwoleniu walczyć jeszcze z Sowietami.
Po co mu to było, pytasz mnie, młody przyjacielu, czy dla kasy, sławy, kariery? Otóż jest jeszcze coś ponad pieniądze i sławę, zaręczam ci. To dane tylko wielkim tego świata i kiedy pytasz mnie, drogi rozmówco, co to jest dzisiaj patriotyzm, wtedy ja daję ci jedną krótką definicję, ważną na każdy czas, która brzmi: Adam Trybus, major Trybus, wychowawca, humanista i człowiek. Kończąc, muszę wspomnieć o jeszcze jednym zdarzeniu, bo ono boli. Jest rok 2012. W polskim Sejmie marszałek prosi o minutę ciszy dla żołnierzy wyklętych, między innymi dla majora Trybusa. Jednak niektórzy posłowie demonstracyjnie postanowili w tym czasie opuścić salę. Jak nazwać takie zachowanie jakiegokolwiek Polaka? Kim są ci posłowie? Niech jako komentarz posłuży zdanie z jednego z kultowych polskich filmów. Nie ma takiego słowa w słowniku ludzi kulturalnych, które mogłyby określić takie postępowanie. Spełnia dzisiaj 20 lat, gdy rosyjskie wojsko i ich prominenci opuścili Polskę, a w ich umysłach wciąż jakby ubecka nienawiść do polskiego żołnierza. I w ten sposób jeszcze chcą go upokarzać i jego rodzinę, i nas wszystkich. Jak was mam prosić, drodzy goście, byście stanęli w obronie honoru majora, bez względu na wasze przekonania. Bo wolność tak samo smakuje z lewa, jak i z prawa. I granie z nią zawsze jest niebezpieczne, zwłaszcza że życie każdego z nas jest bardzo skomplikowane, tylko śmierć, zaręczam, zawsze jest prosta.
Panie majorze, jako podchorąży rezerwy chcę panu tu w wolnej Polsce, w Zręcinie dzisiaj, której pan nie doczekał, powiedzieć, że w miarę możliwości będę zapalał ten pana znicz pamięci. Nie jako w drodze rewanżu, ale ku przestrodze, bo wierzę, że dzięki panu ta historia, historia przez duże H, staje się nadzieją naszej przyszłości. Dziękując wszystkim za cierpliwe wysłuchanie kilkudziesięciu niezbyt zgrabnie wypowiedzianych przeze mnie zdań, powiem teraz tyle, że usłyszycie Państwo jakby z pierwszej ręki od profesora Leszka Trybusa, jak to wielki człowiek wyszedł z małego Zręcina.
Wyśpiewanie welowe mgły, tu krzyż przydrożny, tam święty gaj. Jest takie miejsce, taki kraj. To tutaj zechcesz rozpaczy tkwić, załamać ręce, płakać i pić. Te święte prawo nawet Bóg dał. Jest takie miejsce, taki kraj. Nadzieję muszą ci, co na dno, umieć rzucić życia los. Na ojczyznowy, na trzeci maj. Jest takie miejsce, taki kraj. Kochany do białych dni, gdy cierpi cały jak dni. Dopomóż Boże i tych twardzielek, jest takie miejsce, taki kraj.